Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje rozmyślania dla czcicieli Najświętszego Serca Pana Jezusa.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Przenajświętsza, w której błogosławione ręce złożył Pan Jezus wszystkie skarby łask Bożych, sercem Jego nam nabyte i w sercu Jego zawarte. Wyjednaj nam wszystkie łaski, jakie widzisz dla dusz naszych najpotrzebniejsze, abyśmy czcząc i wielbiąc tu na ziemi serce Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, wraz z Twoim niepokalanym sercem czcili je i wielbili u stóp Twoich w niebie na wieki. Amen.
Dzień czwarty. Serce Jezusa jest wzorem dla wszystkich serc naszych. Albowiem dałem wam przykład, abyście, jakom ja wam uczynił, tak i wy czynili. Jedną z najważniejszych prawd naszej religii świętej jest ta, że Syn Boży, najdroższy Pan nasz, Jezus Chrystus, przyszedł na ziemię nie tylko na to, aby męką i śmiercią swoją zadość uczynić sprawiedliwości Bożej za grzechy ludzkie, otworzyć im niebo zamknięte grzechem pierwszych naszych rodziców, ale i dlatego, aby nas przykładem swojego przenajświętszego życia nauczyć, jak my żyć mamy, jeśli chcemy korzystać z tego odkupienia. Bo zbawienia dostępuje nie ten, kto wierzy, że Syn Boży odkupił go najdroższą krwią swoją, ale ten, kto oprócz tego, wedle możności swojej, stara się go naśladować. Wielka to i ważna niezmiernie prawda, najmilsi, a o której szczególnie czciciele Serca Jezusowego ciągle pamiętać powinni. Wyraźnie bowiem mówi Pismo Święte, że ci tylko będą zbawieni, którzy będą podobni obrazowi Syna Bożego. Ale jeżeli głównym obowiązkiem chrześcijanina ma być naśladowanie Pana Jezusa, prócz tego powinien często się zastanawiać nad szczegółami przenajświętszego życia Jego, aby sobie wbijać w pamięć coraz bardziej przykłady zostawione nam przez Pana Jezusa i często, ale to często postanawiać sobie, że swoje życie do tych przykładów, o ile możności, najwierniej stosować będzie.
W nabożeństwach więc naszych dni następnych będziemy się zastanawiać pokrótce nad niektórymi szczegółami życia Pana Jezusa, odnosząc je do nas samych jako przykłady pozostawione nam do naśladowania. Że zaś nie oderwie nas to wcale od nabożeństwa Serca Jezusowego i od czci, jaką temuż sercu przenajdroższemu przez ten miesiąc oddawać pragniemy, wyjaśni nam to uwaga następna. W każdym człowieku serce jest ogniskiem życia co do ciała i jest jakby ogniskiem życia i co do duszy. Jest ogniskiem życia co do ciała, bo życie człowieka zaczyna się od ruchów serca i z ruchem serca się kończy. Jak to samo Pismo Święte mówi. Wszelką strażą strzeż serca Twego, bo z niego żywot pochodzi. Serce jest zaś jakby i ogniskiem życia co do duszy, w tym znaczeniu, że w człowieku, jak wszelkie uczucia odnosimy głównie do serca, tak przede wszystkim sercu przypisujemy uczucie miłości. Miłość, powiada święty Alfons Liguori, przypisuje się głównie sercu, jak to czytamy w tylu miejscach Pisma Świętego. Duch Święty, domagający się od duszy ludzkiej miłości, powiada w przysłowiach Salomonowych: Oddaj mi, synu mój, serce swoje. Psalmista pański, mówiąc o swojej miłości do Boga, powiada: Serce moje rozweseliło się w Bogu żywym. Psalm osiemdziesiąty trzeci. A w innym miejscu, chcąc wyrazić, że Bóg jest jedynym przedmiotem jego miłości, woła: Boże serca mego i części moja, Boże na wieki. Psalm siedemdziesiąty drugi. A święty Paweł najwyraźniej naucza, że serce jest siedliskiem miłości. Miłość Boża, mówi on, rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który nam jest dan. Dusza zaś żyje tylko miłością. Bóg jest miłością, a kto przebywa w miłości, w Bogu przebywa, mówi Pismo Święte.
Stan łaski, to jest stan życia duszy, jest wtedy, gdy dusza posiada miłość Boga, a stan śmierci duszy, to jest odrzucenie jej od Boga, jest w ten czas, gdy w duszy miłość Boga istnieć przestaje. A że za siedlisko uczucia miłości uznaje się serce, więc słusznie powiedzieliśmy, że w tym znaczeniu serce jest jakby ogniskiem życia duszy. Gdy więc w sercu jest siedlisko całego życia człowieka i co do ciała, i co do duszy, więc zastanawiając się nad szczegółami życia najdroższego Zbawcy naszego, nic innego czynić nie będziemy, tylko wpatrywać się w Jego przenajświętsze serce. Rozpamiętywując różne sprawy Pana Jezusa, z których w każdej objawia się w najwyższym stopniu miłość Boga i miłość Jego ku ludziom, już przez to samo będziemy coraz lepiej poznawać serce Jego najdroższe, będące ogniskiem tej miłości, a z tego poznania coraz lepiej je czcić, wielbić i miłować będziemy, bo w nim to właśnie będziemy poznawać i podziwiać tę miłość nieograniczoną, która je napełnia. Jeżeli w każdym człowieku miłość jego ku bliźnim dowodzi, jak mówi proste przysłowie, że on nie jest człowiekiem bez serca, że on ma serce, to przypatrując się, jaką miłością ku ludziom pałał Jezus nasz drogi, trzeba by powiedzieć, że on nie tylko miał serce, ale że chyba cały był z serca tylko złożony. Cały był jakby jednym sercem, miłością Bożą, a więc miłością nieskończenie pałającą dla ludzi. O, bo też taka jest w istocie. Pan Jezus to miłość Boga wcielona. Pan Jezus to serce Boże, które stało się ciałem i zamieszkało między nami. A każda sprawa Pana Jezusa, ożywiona jedynie niezmierną Jego miłością ku ludziom, objawia nam to boskie serce Jego najlepiej. Gdy więc szczegóły życia najdroższego Zbawcy naszego omawiać będziemy, będziemy przez to najwłaściwiej i cześć sercu Jego oddawać i najlepiej je poznawać, a poznawać po to, abyśmy je nie tylko coraz lepiej czcili i wielbili, ale żebyśmy je wedle możności naszej naśladowali.
Ten tylko poznać może Jezusa, kto pozna Jego serce. Ten, kto Jego serce zna, pozna Go najlepiej, a tym samym i najprędzej za łaską Jego naśladować Go potrafi. Lecz aby jednego i drugiego dostąpić, prośmy o to pokornie, a gorąco tej Matki Przenajświętszej, która nie tylko serce Jezusowe z przeczystej krwi swojej wydała, nie tylko najlepiej po Bogu znała i najlepiej czciła, ale która zarazem posiadała serce do serca Jezusa najpodobniejsze i najwierniej Go we wszystkim naśladujące. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusa Pana. Módlmy się. Maryjo Przenajświętsza, któraś po Bogu najlepiej znała serce Jezusa i najwierniej je swoim sercem niepokalanym naśladowała. Daj nam tak pobożnie rozpamiętywać szczegóły życia Zbawcy naszego, abyśmy, przypatrując się w nich miłości Boga i ludzi, serce Jezusowe przepełniającej, zapalając się tą świętą miłością za przyczyną Twoją, w niej wytrwali przez całe życie nasze i u stóp Twoich w niebie Jezusa serce i Twoje wychwalali na wieki. Amen. Na uproszenie łaski naśladowania wedle możności naszej boskiego Mistrza naszego Pana Jezusa. Zdrowaś Maryjo.
Wysłuchane treści pochodzą z dzieła ojca Prokopa Kapucyna Najświętsze Serce Pana Jezusa. trzydzieści trzy rozmyślania dla Jego czcicieli. Pełny audiobook oraz wersję książkową nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.